Hey guys, please pay attention because it's time for attention. Ulrikke, attention, Norway. Czas na Norwegię. Odpalamy, lecimy.
Skrzypce na początek. Będzie ballada.
Zaczyna się dość typowo. Taka kobieta z przesłaniem.
Rozpoczyna się taką, takim brzmieniem typowej ballady.
Chyba nie mam nic do powiedzenia na temat tej Norwegii jak na razie. Dziewczyna stoi na scenie, śpiewa piosenkę, która się zapowiada na balladę, typową dla krajów skandynawskich.
Wydaje się, że jest głos, przynajmniej po trzydziestu sekundach wydaje się, że dziewczyna naprawdę ma wokal.
Lubię, jak Ulrikke moduluje swoim głosem.
Mam wrażenie, jakbym oglądał kolejny występ nie, Malty. Kolejne, e, kolejne takie ballady o niczym, w którym po prostu prezentowany jest głos. Tego już było mnóstwo na Eurowizji, to jest nudne, to nie jest nic odkrywczego. Śpiewać powinien umieć każdy wykonawca, który staje na scenie, więc eksponowanie tego i chwalenie się, o Boże, jaki mam głos, to nie jest nic od, odkrywczego, zwłaszcza dla absolwentów szkół wokalnych.
Dość mroczna zwrotka. Nie ma w niej nic nowatorskiego, ale budująca napięcie.
Słyszę, że w utworze jest dużo emocji, że utwór jest właśnie podkreślający jej głos.
Nudzi mnie.
Trudno mi na razie cokolwiek powiedzieć o tej piosence. Minęła minuta. Niczym się nie wyróżnia. Nie przyciąga też mnie jakąkolwiek magią. Jest wiolonczela.
Mam wrażenie, że dużo robi chórek w tej piosence, szczególnie w refrenie, bo go wyraźnie słychać. Co nie oznacza, że pani ma zły wokal, bo nie, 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 ma dobry.
Na scenie trzeba się wyróżniać osobowością, czymś unikatowym, czymś interesującym, trzeba mieć coś intrygującego. Ta dziewczyna y, intryguje co najwyżej sukienką, która się fajnie świeci.
Inaczej ubrałbym zdecydowanie tę panią.
Bardzo ładna ballada. Nie ma się do czego przyczepić, ale z drugiej strony też nie ma niczego, co by porwało.
Druga zwrotka była taka sama jak pierwsza według mnie, ale refren za to już jest jakby taki bardziej pompatyczny, bo słychać taki... takie o, takie chóralne o. I to nadaje klimatu.
No jakoś złoty deszcz, no jakby wszystko już było.
Dobra, jedziesz, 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 jedziesz. Góra.
Tak, fajny wokal na tych ostatnich refrenach, ale trzeba do nich dotrwać.
O, ładnie pani ciągnie.
To jest typowe zagryw-, typowa zagrywka pod balladę, bo nic się więcej nie da z balladami zrobić na scenie, jak tylko uruchomić złoty deszcz, wiatr, yy, wydrzeć się, puścić jakieś dymy.
Muszę przyznać, to bardzo dobry występ, że Ulrikke zrobiła swoje, przekazała w tym utworze dużo emocji.
Przynajmniej ten występ z Melodi Grand Prix nie wzbudził we mnie takiego, mm, takiego klimatu. Nie poczułem tej atmosfery, nie poczułem przesłania, e, które chce przekazać piosenkarka.
Dziewczyna ma ładne oczy, to jest bardzo duży plus. A oczy zwierciadło duszy, więc powiedzmy, że przyciąga uwagę. Nie, nie, yy, mm, nie, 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 nie podoba mi się to.
Jest to bardzo ładnie, bardzo ładna, poprawna ballada, jednak czy to się przebije w maju?
Jeżeli na Eurowizji ta piosenka będzie na przykład druga czy trzecia w kolejności, moim zdaniem może zginąć w półfinale, ale też z drugiej strony jest to taka kompozycja, którą może docenić jury.
Wizualnie jest ok, muzycznie jest ok i tyle.